Może nie widać, ale za mną, przede mną i wokół mnie są truskawki. Rejon Grójca, Warki. Tutaj już jesteśmy w większości po zbiorach, jeżeli mówimy o tych odmianach tradycyjnych. Gdzieś tam jeszcze trwają zbiory mal- odmiany Malwina, tej najpóźniejszej. To nie są truskawkowe inspiracje, to nie są e, truskawki na zagonach, to jest klasyczna plantacja uprawiana e, w gruncie otwartym i uprawiana tutaj już nie pierwszy, nie pierwszy raz. Na tym polu wcześniej były również inne uprawy, był ogórek, były warzywa, było nawożone różnymi nawozami organicznymi, obornik, obornik słomiasty. Z racji tego chwasty, które tutaj występują, są wszelakich gatunków i również już są po różnego rodzaju substancjach aktywnych, które z biegiem lat były tutaj stosowane w celu ich zwalczania. Jesteśmy tutaj dzisiaj po to, by pomyśleć o tym, co zrobić z takimi ciekawostkami. Komosa, żółtlica drobnokwiatowa, starzec, rumiany i różnego rodzaju chwasty jednoliścienne, samosiewy zbóż, perz. Tak mogą wyglądać plantacje po zbiorach. I w tym momencie musimy działać jak najszybciej. To jest moment, kiedy truskawka ma dostać jak najwięcej światła, jak, najwię- jak najlepiej wykorzystać nawozy, które powinny być w tym momencie podane po zbiorach, po to, żeby budować pąki na następny sezon. No tak jak tu widać, no trochę światła te chwasty zabierają, a jeżeli mówimy o wodzie i składnikach odżywczych, tego będą zabierały na pewno dużo, dużo więcej. Nie oszukujmy się, że w takich przypadkach, ale też w przypadkach, kiedy te chwasty nie są aż takie wielkie, sama chemia nie wystarczy. Nie wystarczy również dlatego, że dobór tych substancji aktywnych z biegiem lat nam się kurczy. W tym sezonie już nie ma mowy o stosowaniu czegoś takiego jak Betub Flo. Wypadła jedna substancja, nie ma tego produktu, a był to jeden z niewielu produktów, który mógł być stosowany powschodowo na listnie, na chwasty dwuliścienne i był selektywny wobec truskawek. Wiem, że plantatorzy szukają, szukają różnych rozwiązań, rozwiązań rodem z buraków, ziemniaków, ale widziałem już plantacje po takich różnych niesprawdzonych kombinacjach. Mimo tego, że one nie zabiły truskawki, bo ona ma bardzo duży wigor i bardzo broni się przed różnymi herbicydami, to albo nie zawiązała pąków, albo jeżeli było to stosowane wiosną, wypuściła kwiaty, które nie zawiązały, albo były bardzo krótkie grona i finalnie zbiór był minimalny. Dlatego też trzeba poświęcić troszeczkę pracy i pomyśleć o tym, jak podejść do tego problemu. Tak wysokie chwasty, które sięgają mi do pasa, czy też wyżej, no na pewno nie będą podatne na herbicydy, nawet glifosat, którego oczywiście nie będziemy polecali, też nie w pełni by zwalczył tak wyrośnięte rośliny. Co musimy zrobić? Trzeba jakoś usunąć to mechanicznie. W tym momencie, szczególnie na takich plantacjach, które gdzieś tam mają już oznaki plamistości na liściach, czy też obecny, obecny jest tu przędziorek, należy usunąć liście. Oczywiście mamy tutaj kosiarkę i wraz z tym usuwaniem kosimy również chwasty. E, możliwie jak najwięcej tej materii zielonej wywieźć z plantacji, żeby bank nasion, e, a przy okazji też bank chorób został usunięty z tego rejonu. Co dalej? Wchodzimy z uprawą mechaniczną. Wspomniałem, że nie ma już substancji nalistnych, które zwalczają chwasty dwuliścienne, ale są produkty o działaniu doglebowym, czyli kosimy, uprawiamy mechanicznie, gdzieś większe chwasty między, między roślinami muszą być usunięte ręcznie i wykorzystując to, że w ostatnich dniach pojawiły się opady, stosujemy produkty o działaniu doglebowym. Ja polecam napropamid, czyli Devrinol, Colzamid z dodatkiem jakiegoś adiuwantu doglebowego, który tam, gdzie tych opadów nie było tak dużo, pomoże, żeby ta substancja aktywna uwięziła się w wierzchniej warstwie gleby. Jeżeli nie zrobimy uprawki, no to zaraz te najmniejsze chwasty, które są w tym momencie w fazie liścieni, czy tam pierwszego, drugiego liścia, one zaraz będą wyrastały, bo ponieważ e, produkty doglebowe, takie jak napropamid, nie działają w momencie, kiedy już chwasty przebiją. Inaczej chyba się tego nie da zrobić. Na plantacjach, gdzie to zachwaszczenie jest mniejsze, gdzie chwasty są mniejsze, bądź też, czy też na plantacjach młodych, gdzie rośliny są w dobrej kondycji, nie kosimy, po prostu e, wykonujemy uprawę mechaniczną i stosujemy Devrinol. Na plantacjach, które są koszone, warto to zrobić jak najszybciej, póki jeszcze nie odbiją młode liście, tak żeby zminimalizować do zera ryzyko jakichkolwiek fitotoksyczności na truskawkach, ponieważ jeżeli substancja padnie na glebę, no to tam zostanie, a jeżeli jakaś jej część padnie na liście, też będzie w pewnym stopniu pobrana przez, przez roślinę, może delikatnie na nią wpływać. Ewentualnie można tuż po zabiegu napropamidem wykonać pusty przejazd wodą, żeby resztki substancji zmyć z liści. Co dalej? Dalej czekamy. Czekamy na to, co się wydarzy. Obserwujemy. Pierwszym, co się powinno pokazać, to chwasty jednoliścienne, będą to głównie samosiewy zbóż, bo słoma, która została podana e, jako ściółka, zostanie przemieszana z wierzchnią warstwą gleby e, i będą te chwasty kiełkowały. Czekamy wtedy na zabieg graminicydem, czyli Select Super, z dodatkiem adiuwantów, dobrą pogodę, przed słonecznym dniem, żeby to wchłonięcie było jak najlepsze. Wspomniałem to o tym, że konieczna będzie tutaj uprawa mechaniczna. Jest to pewien nakład, ale niesie on z sobą dodatkowe plusy. W tym momencie truskawka ma po zbiorach ogromny wigor i wypuszcza nam pędy rozłogowe. Taka uprawa mechaniczna przy użyciu narzędzi aktywnych, różnego rodzaju glebogryzarek będzie od razu usuwała te pędy rozłogowe, dzięki czemu nie będą one osłabiały rośliny. Dwa, jest to moment na wykonanie nawożenia doglebowego. W tym momencie jest to główny moment na podanie dawki azotu, minimum te trzydzieści kilogramów, żeby ta truskawka miała siłę dotrwać do końca sezonu i zbudować cały potencjał plonotwórczy. Eee, patrząc na pogodę, myślę, że to, że podamy ten nawóz tuż przed uprawką mechaniczną i zmieszamy go z wierzchnią warstwą gleby, zrobi mu tylko na dobrze, ponieważ straty będą minimalne, a późniejsze wykorzystanie będzie dużo lepsze, bo są miejsca w kraju, gdzie wciąż nie pada i jest bardzo sucho, także na tą glebę musimy uważać i o nią dbać. Na teraz to tyle. Dbajmy o czystość plantacji, dbajmy o czystość pod względem zachwaszczenia. Pomyślmy też o tym, żeby zadbać o kondycję liści. Pomyślmy o tym, żeby one były jak najlepiej odżywione i ochronione przed prostymi, przed najważniejszymi chorobami. Mogą tu być proste substancje typu siarka, produkty yy, zawierające laminarynę, takie jak Vacciplant, bo liść musi być teraz odsłonięty i jak najmocniejszy, żeby budował nam plon na przyszły sezon.